Strony Kingo, czy z nami jest Patryk.
Cześć.
Dzisiaj mamy mocno wiaterkowy dzień. Biło się drzewo.
No.
Muszę kaptur założyć, bo pada trochę deszcz jeszcze. Przewaliliśmy tutaj drzewo. Tam mamy parasol. Ale idziemy jeszcze eksplorować, co tu się dzieje. Tu tam gałęzie powywalało też.
No nie wiem.
Ja w tym czasie, kiedy to się stało, to ja byłem w Olsztynie, jechałem. Podczas trasy tam prawie mi samochód wywaliło na bok.
Ja właśnie...
Plecak masz otwarty.
Tak?
No.
Ja właśnie byłem na balkonie, że nagle tak się zerwało. Kurde, parasol mi wywróciło, mało co nie wypadł przez balkon.
No.
Nie mogłem go wziąć, kurde, podnieść.
No tu jest parasol. A i tu jest ta płytka jeszcze rozwalona.
Patrz, o, teraz.
No wiem, no widzę, no. Tu jest płytka. A tam? Tam o, wywaliło dla tamtych wywaliło komuś całe pranie. Jest taki kołdra wisi.
Możemy to zobaczyć?
No, chodź. Widać to jeszcze tego nie sprzątnęli. Ale ogólnie dzisiaj jest taki wiatr.
No, ale ja chciałbym, żeby duże drzewo się przewaliło, to by było mocne.
No, o tu, patrz. I tutaj jest dużo śmieci jest, tu jest dużo śmieci. Pod tym samochodem jest w ogóle doniczka, czekaj.
No widzę.
Czekaj.
Słyszałem balkon.
Mam mokry telefon i już on mi wariuje mi już.
Wygląda, jakby mrągowo dopadł milionera chyba.
No, czekaj, muszę. Tu jest takie coś wystające z balkonu.
Chodźmy za... Zacznij nagrywać.
A tu jest doniczka kogoś.
Zacznij to nagrywać, to nagrywa?
No. A tu pełno śmieci jest i tak ciągle wywaliło. To tam zmontuję, inaczej to będzie wyglądało. Ale to będzie dopiero tego. 5 sierpnia dopiero będzie.
Tak?
Mają kolejny już ustawioną, no. A nagrywamy to
Weźmy, chodźmy tamtą stronę, bo tam jest dużo drzew.
20... Dlaczego? Chodź jeszcze na statek, zobaczymy, co się stało.
Chodźmy na statek jeszcze na dolnym.
Dobra.
Na dolnym się coś stało, widziałeś z balkonu?
Nie, bo ja z balkonu widziałem. Nie, tam nic. To tam jest czyściutko totalnie. Ej, tu twój mikrofon jest.
A no właśnie, daj mi go, bo dzisiaj go z balkonu niechcący wywaliłem. Tak on w ogóle działa. Ja pierdzielę.
<laughs> Drugi mikrofon.
Aha.
<laughs> Leży na podwórku na deszczu.
Kurde, ja muszę...
Dobra. Drzewa nic.
Nie, ciekawe, czy to działa.
Czekaj. Nagrywamy to 28 lipca, a będzie to dopiero w sierpniu. Idziemy w ogóle ciekawe, czy już naprawili tą huśtawkę.
A no właśnie. Nie, raczej
Dobra, jak idziemy to sprawdzić, idziemy na dole do domku, bo jeszcze trochę pada. Tylko szybko to zrobimy. Nie, jeszcze nie naprawili, ale zalane jest.
Kiedy ostatnio w Olsztynie było tak strasznie zalane. Nie, tutaj nic, to jest pusto.
Tam.
Nie, ty jest coś.
No, coś się wywaliło.
Coś się wywaliło, no.
Ja pamiętam jeszcze, jak wtedy się wywaliło to drzewo i te gałązki pozrywaliśmy.
No. Piękne czasy. Tu takie drzewo się wywaliło, dobra.
A teraz... No teraz...
Nie ma po to iść po tych krzakach i sobie buty mokrzyć. Dobra. Tutaj się kolejne drzewo prawie złamie zaraz. Jeszcze nie, ale zaraz może się złamać. Dobra, mamy kolejną rzecz.
Nie, dzisiaj jest pięknie.
Mamy gałąź przywaloną. Tu jest drzewo, tu są drzewa i tu mamy na drodze gałąź. Ale zrobimy dobry uczynek. O!
Kurwa, my zostajemy?
Jewalnie wrócimy.
Czy idziemy do domu zaraz?
Idziemy gdzieś tam. Zrobiłem dobry uczynek i wziąłem.
Ja zostaję.
Zostanę strażakiem w przyszłości.
Kurwa, to jest brudne gówno.
Tutaj cała zagałęziona droga.